Właśnie tak jak mówiłem wcześniej, o, poprałem co spałem zimą. Całe te i, i poduszkę, i koszulkę, co chodziłem w czym, a w tym śpię, wyprałem, ciepło jest i po prostu sobie. A teraz wybieram się właśnie do MOPR-u. A, a tutaj właśnie cudowny
Aktor.
aktor. Jaki ty aktor? Ty aktor.
Redaktor. Traktor.